Pracowałem dziesięć lat z kardynałem Wojtyłą. No, co się dało zauważyć, że on miał bezpośredni kontakt, taki bezpośredni, prosty, taki rodzinny do wszystkich pracowników kurii i sprawy ekonomiczne, materialne, no, jego za bardzo nie interesowały, tylko to właśnie zwracał, prosił o to, żeby pracownicy kurii, no, tym się zajmowali. Taka była jego idea i, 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 i tak postępował. Także administracja, remonty, to, to tym w ogóle nie, tylko jego praca, raczej praca naukowa, kontakt duszpasterski z wiernymi. I miał wielkie zaufanie do swoich pracowników, z którymi spotykał się na co dzień i, i każdy pracownik, nie tylko pracownik, ale każdy ksiądz, kiedykolwiek kardynał był w kurii, urzędował, w każdej chwili mógł przyjść, spotkać się, porozmawiać w kurii, przedstawić swój problem. My razem z kardynałem Wojtyłą jeździli na różnego rodzaju wycieczki, na narty, na spacery, bo Ojciec Święty to lubiał. Bardzo ciężko pracował. Nie było momentu, żeby on nie, czymś nie był zajęty, ale też umiał odpoczywać. Umiał odpoczywać w tygodniu, zawsze pilnował, żeby mieć, jeśli nie cały dzień, to przynajmniej pół dnia wypoczynku, takiego pełnego, odciętego od pracy. Wtedy wyjeżdżał na spacery, czy to w góry, w góry czy, czy gdzieś nad, nad jeziora. No, a w czasie wakacji wiadomo, że wyjeżdżał ze studentami, nawet jak już był biskupem, utrzymywał z nimi kontakt. Także była to bezpośrednio więź, no, z, z, ze swoimi wiernymi na terenie archidiecezji krakowskiej. I z księżmi oczywiście. Bardzo cenił księży i lubiał, jak księża do niego przychodzili, lubiał, jak księża przy nim nawet żartowali, opowiadali jakieś wice, lubiał się pośmiać tak samo. Nawet zachęcał nieraz, żeby jeden czy drugi ksiądz, który był znany z tych, z takich żartów, żeby coś opowiedział.
Ja byłem w kościele mariackim wtedy, poszedłem do zakrystii, był, odprawiał ksiądz różaniec, więc poszedłem do, zadzwoniłem do siostry zakrystianki, mówię, siostro, niechże siostra podejdzie do księdza i powie mu, że mamy nowego papieża, no jest nim kardynał Wojtyła. A siostra mówi, jak się ksiądz nie wygłupia, i położyła mi słuchawkę. Także taka była reakcja, że no, no byliśmy zaskoczeni, to, to świadczy o tym, że jednak w Polsce było zaskoczenie, choć e, wcześniej, przed konklawę, przyjechała telewizja tutaj i nagrywała no, w kurię, fragmenty, pytała się Ojca Świętego i dla nas by było takie zaskoczenie. Pytamy, co się dzieje, pytamy się. Mówi, a oni mówią, my typujemy z dziesięciu kandydatów, no i musimy mieć o nich program. I to było dla nas naprawdę wielkie zaskoczenie, że już przed wyborem jednak oni w jakiś sposób no, no, wyczuwali, kto może być papieżem i tu te, ta telewizja przy, przyjechała i nagrywała. Na samo to zaskoczenie i później no, oczywiście dzwony w kościele się odezwały. No, no, krakowianie wyszli na rynek do kościoła mariackiego i spontanicznie nagle cały kościół mariacki pełny modlitwa. Biskup smoleński przyszedł, odprawiana msza święta została. No i cała noc, cała noc kuria otwarta, no bo wszyscy chcieli zobaczyć, gdzie ten nowy Ojciec Święty mieszkał, gdzie urzędował. I całą noc tylko chcieli jakieś pamiątki. Oczywiście przygotowania były podjęte i, i te przygotowania ze strony rządowej tak samo były dobrze robione, tylko nie było jednego komitetu. Oni mieli swój komitet, myśmy mieli swój i myśmy się spotykali na, na, razem omawiać pewne sprawy, więc no, widać było takie spięcie u tych ludzi i odpowiedzialnych za różne rzeczy i oni tam między sobą często towarzyszu, towarzyszu, tak no, no, do nas oczywiście ksiądz. A później kontakty miały być, przypuśćmy, jeden był odpowiedzialny ze świeckich górnika, jakiś dyrektor za sprawy ruchu, inny za komunikację, jeszcze inny za sprawy sanitarne, a z naszej strony też ksiądz za takie same rzeczy. I później, kiedy szło się sam na sam z tym człowiekiem, to oni mówili, księże, niech się ksiądz nie dziwi, że my jesteśmy tacy sztywni, no bo, no bo my pracujemy z tymi, no ale moja wierzą, rodzina jest wierząca, ja chodzę do kościoła. Ci ludzie się otwierali, otwierali i myśmy wtedy zobaczyli księża, jak oni są wewnętrznie zniewoleni, bo nam tych ludzi przykro i współczuliśmy im, a tu naprawdę wielu, wielu ludzi było bardzo dobrych i, i co by mogli, to by mogli, serca by dali.
A wtedy trzeba było dosłownie mieć zezwolenie, przydział gwoździ, nawet nie mówiąc o deskach czy, czy o materiałach do, do ozdobienia ołtarzy. Wszystko się znalazło, byli bardzo życzliwi, bardzo życzliwi ci wszyscy, którzy współpracowali z nami. No. A, a szokiem było dla wszystkich, jak na początku jechał samochód milicji porządkowy, a, a w tym samochodzie obok ksiądz w komży. No, takie to były czasy, teraz, teraz to nas nie dziwi, no ale wtedy to było naprawdę wielkie zaskoczenie. I przypuśćmy, chcieli tak samo, żeby jednak księża brali udział w zabezpieczeniu ulic. I często było tak, że stał milicjant, ksiądz, milicjant, ksiądz, żeby ludzie widzieli, że wierni, którzy stali na trasach, że, że milicja nie jest po to, żeby, żeby ich nie dopuszczać do Ojca Świętego, tylko ze względu na, na bezpieczeństwo. I to, cośmy zrobili przy osiemdziesiątym trzecim roku, tam pie-, pierwszy wyjazd Ojca Świętego w góry tutaj, to było takie no, nieplanowane, to był dzień wolny Ojca Świętego. No a kardynał Dziwisz, to jest sekretarz, mówi, słuchaj, zorganizujcie, zorganizujcie do wyjazd w góry Ojcu Świętemu. No. I wtedyśmy w tą Dolinę Chochowską zorganizowali i, i tam Ojciec Święty przeszedł się ten kawałek do Doliny Jarząbczej i, i widać było, był bardzo, bardzo z tego zadowolony odpoczynku. Ja to, co podziwiałem przez cały czas u Ojca Świętego, to ducha modlitwy. Począwszy tu już w Krakowie, począwszy jak byłem klerykiem, on nam wykładał. I przerwa w wykładach była, no to profesorowie w przerwie normalnie, tak jak wszyscy, szli sobie do pokoju profesorskiego odpocząć, posiedzieć, może wypić herbatę, kawę, wrócić na wykład. A profesor Wojtyła zawsze szedł do kaplicy. Później zawsze w piątki, w Wielkim Poście, jako biskup przychodził do seminarium, na drugim piętrze była droga krzyżowa. Proszę sobie wyobrazić, że on w piątek normalnie klęczał, chodzi, to jest, nie przejmował się, że my chodzimy, bo normalnie, no, no jak, jak no, no jest otwarte po południu, a on od stacji do stacji szedł, odprawiał drogę krzyżową. To dla nas było budujące, bo, bo te spodnie na kolanach były podarte i były pocerowane. A od czego? Od klęczenia. I ten jak zobaczył to ten krawiec, no to zrobił wielkie oczy, mówi, to człowiek święty.
Tak, taki, taki był właśnie pani Marysia Mordzianka, która tam sprzątała Ojca Świętego. Mówi, księże kanclerzu, nie będę nic mówiła, ale Ojciec Święty nie ma koszul długich. Ja mówię, jak to? No nie ma. No więc nie wiem, jaki problem, pójdę do Dąbrowskiego, kupimy trzy koszule i będzie. No nie takie łatwe. Dlaczego nie łatwe? No bo jak widzi, że nowa, to on to weźmie zaraz i rozda innym. No to ja mówię, to wpadniemy na pomysł. No co ksiądz zrobi? Mówię, niechże pani weźmie, wypierze tą koszulę raz, drugi raz, trzeci raz, dopiero podłożymy. No i położyli, chwyciło, mówi, bo tak to rozdawał. Natomiast duchu, mówiłem o duchu modlitwy, no też jako Ojciec Święty, przecież tu przyjechał i o dziesiątej czy o jedenastej miał mieć na, na, tym, na Błoniak, a myśmy no, musieli wcześniej odprawić, więc umówiliśmy się o godzinie w pół do siódmej do kaplicy, że sobie pójdziemy, bo później musimy ich wcześniej przygotować. Przychodzimy do kaplicy po godzinie zaraz szóstej, a Ojciec Święty już siedzi, modli się. Także to było u niego normalne. Dla nas, dla nas nie było zdziwieniem, dlatego że on codziennie, jak tu w kurii był, to jako arcybiskup kardynał krakowski, codziennie, jak był w kurii, między dziewiątą a jedenastą zawsze był w kaplicy. I wtedy miał tam swoje małe biurko i wtedy myśmy wiedzieli, że wtedy nie wolno mu przeszkadzać. I wtedy jest, jest kardynał, jest, ale po jedenastej będzie. Nigdy, pamiętam tylko, że w ciągu dziesięciu lat dwa razy co poszedłem i przeszkodziłem, bo sprawa była taka bardzo ważna. Tak to nikt mu nigdy nie wiadomo było, że to jest czas, gdzie Ojciec Święty się modli i pracuje, bo tam modlił się i pracował, pisał, pisał wiele rzeczy. Prywatnie od samego początku był dla mnie wielkim człowiekiem, no, którego no, chciało się naśladować i czuło się jego wielkość, a równocześnie jego takie proste życie, proste postępowanie, proste podchodzenie do drugiego człowieka. To widać było, a przede wszystkim to, co widziałem, to mnie najbardziej, to ten duch modlitwy w jego codziennym życiu. Duch modlitwy, to z tego można było wziąć udział. Z jednej strony człowiek wesoły, wysportowany, ale równocześnie niesamowicie wewnętrznie skupiony.